Witajcie! Jak połączyć biznes z pasją? Dzisiaj jesteśmy w browarze. Tak jak zapowiadałyśmy, dzisiaj spotykamy fantastycznego człowieka. Już jesteśmy, gościmy tutaj współwłaściciela firmy pana Krzysztofa Jachimczyka. I teraz Beata Nowotnik, Klaudia Raś, Jabłko z cynamonem.
Klaudia Raś.
Porozmawiajmy o biznesie, o takim biznesie z pasją. Pan Krzysztof jest współwłaścicielem browaru Kazimierz i co się okazuje, że ten browar jest całkiem niedaleko nas. Jesteśmy po prostu po sąsiedzku. Ja miałam okazję zdegustować te lokalne, przepyszne piwa. Chociaż wiecie, że ja stawiam na zdrowie, ale we wszystkim ma być umiar, tak?
Umiar, tak.
<laughs> Panie Krzysztofie.
A Beatko, bo ja jeszcze zanim pana Krzysia będziemy tutaj reklamować, muszę zareklamować nasze jabłko z cynamonem.
Tak!
Kochani, znacie już jabłko z cynamonem, wiecie, że my tutaj mówimy tylko o wyjątkowych miejscach, o wyjątkowych usługach i wyjątkowych ludziach. I powiem wam tak, że dzisiaj znowu <laughs> gościmy u wyjątkowego, coś nam się zawiesiło, jest w porządku, u wyjątkowego człowieka. Ja przed chwilą, muszę wam to powiedzieć, pan Krzysztof się na mnie na pewno zezłości, ale wiecie co, tak ustalaliśmy sobie mniej więcej, jak to ma wszystko wyglądać, ten nasz live i pytamy pana Krzysztofa o różnicę między piwem sklepowym a piwem tutaj wytworzonym i pan Krzysztof, niesamowicie skromny człowiek, zabronił zadawać takie pytania, mówi, ja źle o nikim nie mówię, nie mówię źle o konkurencji, mogę powiedzieć dobrze tylko i wyłącznie o swoich usługach, dlatego ja wam mówię, niesamowity człowiek, spijajcie z jego ust wszystko, co powie, tak jak spijajcie pyszne piwo, które u pana Krzysztofa można zakupić. Zapraszamy, rozgadałam się.
Dobrze.
<laughs>
No.
Witam serdecznie.
<laughs> Witamy Panie Krzysztofie, bardzo dziękujemy za przyjęcie zaproszenia, że możemy tutaj gościć u Pana.
To dla mnie przyjemność.
I jak to jest połączyć biznes z pasją? Tak w kilku słowach.
To może zacznę od tego, jak w ogóle był, skąd pomysł na to, jak się to zaczęło, no nie?
O!
Także generalnie wszyscy pracownicy pracowaliśmy w jednej firmie, firmie informatycznej, dość dużej, w której troszkę się zaczęło źle dziać i zaczęliśmy szukać pomysłu na życie, na dalszy sposób życia. I mój syn i mój siostrzeniec, którzy tutaj są, no, pracują, są piwowarami, warzyli piwa, tak zwane domówki. Wychodziło im to całkiem fajnie, kilka lat warzyli, zrobili tych warek, nie wiem, dość dużo, szczególnie Mateusz, mój syn, chyba, nie wiem, 50, nawet więcej tego piwa. I padł pomysł, że może założymy sobie browar. No i zaczęliśmy szukać inwestora, bo wydatek jest bardzo, bardzo duży. No i okazało się, że no, też osoba, która z nami pracowała, miała kontakty bardzo dobre z naszym głównym udziałowcem, Amerykaninem, Jamesem, który po jakichś tam iluś tam biznesplanach i no, że tak powiem, przedstawianiu naszych piw, degustacji tych piw, postanowił w nas zainwestować. No i pomału w 2016 roku, teraz mamy praktycznie pięciolecie założenia firmy we wrześniu.
Gratulujemy.
Założyliśmy spółkę z myślą od razu o budowie browaru. Natomiast pierwsze warki wypuściliśmy na rynek jeszcze warząc kontraktowo tak zwane, czyli warzyliśmy w Krzyżycu i w Limanowej. Z tego względu, żeby nie tracić czasu, jak gdyby rynek uciekał, a procedury budowy, pozwolenia na budowę, sama budowa, później media i tak dalej, to się przeciągało. No i pierwszą warkę w tym miejscu, gdzie jesteśmy, uwarzyliśmy też w sierpniu akurat, też jest, można powiedzieć, trzecia rocznica.
Ale trafiłyśmy.
Trzecia rocznica, jak wyszły tutaj od nas pierwsze piwa 3 lata temu w tym miejscu.
Panie Krzysztofie, ja kiedy zdegustowałam Państwa piwo, czyli to piwo z browaru Kazimierz, ono mnie zachwyciło smakiem. Dlaczego? Ja lubię piwo, nie ukrywam, że jest to taki napój, gdzie szczególnie w takie gorące dni, ponieważ ono zawiera też witaminy z grupy B, a my stawiamy na zdrowie, także stawiamy na zdrowie, o tym pamiętamy. Dlaczego ono mnie tak zachwyciło? Ja tam czuję, że tam jest serducho w tym piwie.
I sama natura.
Znaczy, no, generalnie tak, no jesteśmy browarem rodzinnym, można powiedzieć dwurodzinnym. Ludzie z mojej rodziny zapewniają jak gdyby całą obsługę, w sensie Mateusz, mój syn, który jest piwowarem, wkłada całe serce w każde piwo, jak gdyby i pomysł na piwo. To są piwa robione z pasją, z sercem. Poza tym robione są z najlepszych składników, jakie są na rynku. Nie oszczędzamy mimo że kupujemy słody drożej, ale kupujemy najwyższej jakości chmiele. Także tutaj no, cały proces też pilnujemy, po prostu jest to tak robione z pasją i sercem i z jakąś dokładnością. Także...
I takie piwo jest dłużej warzone, długo jest warzone.
Znaczy u nas proces warzenia takiego piwa to jest co najmniej miesiąc. Generalnie piwa takie IPy, APy, ale minimum miesiąc u nas leżakują po uwarzeniu w warzelni, w tankach fermentacyjnych. Natomiast piwa dolnej fermentacji, czyli pilsy, no, lagery, portery, one, pilsy to około 2 miesięcy, lagery również, natomiast portery, jak robiliśmy nasze piwo, tutaj mamy w lodówce latający jeleń, no to on leżał chyba 5 miesięcy w tanku, dopiero został rozlany do butelek. Także tutaj też może ktoś mówić, że te piwa są, skąd droższe są te piwa? No po prostu są Składniki są bardzo drogie, poza tym czas, no nie, jaki po prostu poświęcamy temu piwu, generuje to, że te piwa po prostu muszą być też droższe niż te piwa inne w sklepach.
Nie ukrywam, że zachwyciło mnie piwko Żytko. Takie, dobrze mówię nazwę?
Tak.
Żytko, Żytko, tak się piwo nazywa, Żytko. Jest no, dla mnie wyborny smak. Panie Krzysztofie, no ale jakby ktoś chciał z okolic, czy w Małopolsce, gdziekolwiek kupić piwo z państwa browaru, z browaru Kazimierz, gdzie może te piwa kupić?
Znaczy, zacznijmy od tego, że można zawsze u nas kupić. My mamy codziennie, cały tydzień otwarty tutaj taki hubik sklepik.
A to może powiemy naszym gościom, bo widzę, że tu komentują, są z nami, bardzo Wam za to dziękujemy. Tutaj Wojtek pyta, zaraz Wojtku, odczytamy Twoje pytanie i spróbujemy na nie odpowiedzieć. No właśnie, my jesteśmy w Zakrzowie, koło Wieliczki, tak?
W Zakrzowie, Zakrzów 4, między gmina Niepołomice, także bliżej Niepołomic, gmina Niepołomice, bliżej Niepołomic.
A to jest gmina Niepołomice. Mhm.
Także u nas jesteśmy otwarci cały tydzień, łącznie z sobotami i niedzielami. Można się również przyjść napić lanego piwa, można sobie kupić butelki na wynos, nie ma problemu, można usiąść, mamy taką strefę chilloutową, także w sezonie letnio, od wiosny praktycznie do jesieni późnej. W zimie również tu mamy to pomieszczenie może małe, skromne, ale zawsze można też przyjść i się napić piwa. Poza tym w całej okolicy generalnie wszystkie lokalne sklepy tutaj w Podłężu, w Niepołomicach praktycznie są zaopatrzone w nasze piwa. Jak również no, coraz mocniej wchodzimy na rynki takie, może nie dużych sieci, ale takich mniejszych poprzez hurtownie, Lewiatany czy Tamawity, takie mniejsze sklepy, nasze piwa można. I oprócz tego no, piwa specjalistyczne w Krakowie, praktycznie wszystkie piwa.
Aha. Czyli w tych sklepach, gdzie są piwa specjalistyczne także?
Tak.
Okej.
No i oczywiście wiele pubów, także to jest jak gdyby nasze główne źródło w tym momencie odbiorów, czyli puby z piwem kraftowym, większe, mniejsze, także tutaj no, w Krakowie bardzo dużo, a oprócz tego również Wrocław, Warszawa, Gdańsk, Poznań, także no, można powiedzieć, może nie w dużych ilościach, ale już w całej Polsce, takich większych miastach można znaleźć nasze piwa w pubach szczególnie.
Mhm. O. Mhm.
Fantastycznie.
Fantastycznie.
Ja chciałam powiedzieć, uzupełnić strefę chill out. Ja przyjechałam tu z synem do pana Krzysztofa i mój syn już strefę chill out znalazł, także kochani rodzice, możecie z pociechami przyjechać i będą się też dobrze bawiły, a jeżeli przyjeżdżamy, to po pierwsze i z pociechami, to po drugie, no to kochani, oczywiście ten procent musi być zerowy i tu pan Krzysztof zdradzi nam tajemnicę, bo panie Krzysztofie, proszę mi powiedzieć, jaka jest różnica ewentualnie, czy to jest mit, odnośnie piwa procent zero, tak? Bo słyszałam kiedyś takie powiedzenie, że piwo 0% to nie piwo. Jak to z tym jest? Proszę powiedzieć.
W naszym wypadku jest to piwo, ponieważ jest normalnie piwo warzone.
Mhm.
Jest zgodnie z całą procedurą. Jedyna różnica jest taka, że proces fermentacji drożdży jest skracany.
Okej.
Czyli piwo po krótkiej fermentacji jest schładzane tak, żeby zabić kultury drożdży, żeby dalej te drożdże nie dojadały i nie tworzyły więcej alkoholu.
Mhm. Czy nawet zdrowiej. <laughs> No, ci mówi, że ile woda zakwasie bez drożdży.
Nawet zdrowiej, dokładnie. Tak to nie ma żadnej różnicy. Normalnie płacimy od tego akcyzę. Akcyzę płaci się od ekstraktu, czyli zawartości cukru w piwie, czyli normalnie tak.
Poważnie? Okej.
I także tutaj no właśnie będziemy teraz wypuszczać, myślę, że w przyszłym tygodniu trafi do sklepów nasze piwo, będzie się nazywało Zero.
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 Kochani, zapamiętajcie zero.
Browar Kazimierz.
Tak.
Testy wypadły naprawdę bardzo, bardzo pomyślne. Już niektórzy mieli tam okazję nawet już spróbować to piwo, także myślę, że będzie dobrze.
Panie Krzysztofie, ja wiem, że teraz tam są kulisy warzenia tego piwa, ale czy chociaż na momencik
Byłyśmy?
Nie ma problemu, zapraszamy.
możemy tam zaglądnąć?
Oczywiście zapraszam. Także jesteśmy w trakcie dzisiaj warzenia, warzymy następną warkę, ale nie ma problemu, żeby podglądnąć i nieco nieco pokażę i opowiem, jak to wygląda.
To idziemy za panem. Słuchajcie, troszeczkę się będzie ruszało, ale skoro pan Krzysztof nas zaprasza na zaplecze, to korzystamy z tego, także idziemy za panem Krzysztofem, nie rozłączajcie się, udostępniajcie, piszcie komentarze. Wojtek, coś nie mogę zrozumieć tego twojego komentarza, napisz jakoś inaczej, spróbuj to ująć. Ruszamy, ruszamy za panem Krzysztofem.
A ja jeszcze tylko jedną rzecz powiem, bo pan Krzysztof łączy pasję z biznesem i teraz ja z Beatą łączymy biznes z pasją, idziemy oglądać to, co nie jeden pan by teraz chciał oglądać, także zazdrościcie nam, prawda?
<laughs>
Zapraszam.
Zapraszamy.
Ruszamy. Klaudia.
Już?
No właśnie nie.
O, oj, oj, oj.
No, dobra.
To przełożymy.
Nie, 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 nie. Dobra, tak, nieważne.
To idziemy, spokojnie. Ja tu pana Krzysztofa śledzę.
Nie. Dobra.
O, jesteśmy.
Idziemy.
To zapraszam
Kochani, jesteśmy.
Przechodziłyśmy przez specjalną strefę, nie mogłyśmy pokazać, dlatego
Tak.
tutaj może, tak,
O.
musiałyśmy wyłączyć.
przejdziemy po kolei.
Dobra.
Tutaj jest magazyn słodu, pomieszczenie magazyn słodu. Zaczyna się tutaj cały proces warzenia.
Wow.
Piwo robimy z czterech, można powiedzieć, składników. Głównym składnikiem jest woda. Natomiast następnie ilościowo są słody właśnie zbożowe, które rozdrabniamy, śrutujemy w tym urządzeniu. To jest śrutownik, który rozdrabnia to po to, żeby po prostu można było później w trakcie gotowania brzeczki wyciągnąć te cukry, które tak naprawdę potrzebujemy do piwa. Reszta ze słodu jest odpadem. Tutaj mamy taką rurę, którą sobie, ja jej nie będę włączał, żeby to, ona dość głośno pracuje. Zresztą teraz nie mogę, bo jest proces, akurat jesteśmy w trakcie warzenia. Ten zśrutowany słód sobie leci tutaj leci sobie na
Czy my pana widzimy? Czy... O, tak.
tutaj to jest ta rura, leci sobie na warzelnię. To chodźmy może na warzelnię, tak, serce browaru.
Dobra, chodźmy dalej. Chodźmy dalej. Tak.
O.
Tutaj jest, można powiedzieć, serce browaru. My mamy warzelnię dwunaczyniową, tanki są 2000 litrów, czyli możemy za jednym razem uwarzyć 2000 litrów piwa. Kadź warzelna, tutaj jest kadź filtracyjna. To niebieski tank to jest tank na wodę. Oszczędzamy wodę, przez to zbieramy na przykład w procesie chłodzenia brzeczki, woda gorąca trafia nam do tanka i mamy już nagrzaną wodę. Nie wiem, chyba nie będę wchodził w jakieś takie większe szczegóły warzenia, ale chodźmy dalej. Zobaczymy pomieszczenie, w którym to piwo już później leżakuje.
Idzie nam ile zjadło te, wiesz, to będziesz na przykład po Aldonie fajnie widziała, że się
O,
Dzień dobry.
zainwestowało względem, dzień doberek, względem poprzednich.
dzień dobry. Tu akurat jesteśmy w trakcie pracy. Te pojemniki tutaj to są kadzie fermentacyjne, gdzie
Klaudia, wejdź,
Uważaj, żeby cię chmieliny nie zalał.
właśnie
Ło.
wejdź, wejdź, zobacz, czy jest okej.
jesteśmy w trakcie
Ło.
A się zatkało, to ja może jednak uratuję sytuację.
pracy. To są kadzie fermentacyjne, gdzie piwo sobie leży co najmniej miesiąc. To urządzenie na środku to jest tak zwany hop gun, czyli pomaga nam dodawać składniki do piwa na zimno, na przykład chmielimy piwo, dodajemy na przykład herbatę do naszego piwa Ella Under My Umbrella, czy pulpy owocowe przez to urządzenie jak gdyby wtłaczamy do tanka i ono sobie chodzi tam w obiegu zamkniętym kilka godzin, przez co piwo dostaje fajnych smaków, aromatów takich naturalnych.
Panie Krzysiu, ten zapach. <laughs> Co to jest?
Chmieliny, chmiel.
<laughs> Żebyście to
To już
To
czuli.
czujecie od razu.
jest chmiel, który trafił do piwa i jakby do odpad w tej chwili koledzy wypuszczają.
Zakochałam się w tym miejscu. Widzicie, jak tu pachnie?
No.
Nie, nie da się tego opisać.
No jeden z lepszych zapachów po prostu, także to...
Naprawdę. Tak.
No i jeszcze co, pokażę taką w skrócie może linię rozlewu. My mamy tak zwaną karuzelę, czyli za 12 butelek naraz możemy tutaj obsłużyć. Następnie trafia to na taśmę do kapslownicy. Tutaj mamy kapslownicę.
Ja tak 10 kilo to jest wasz już taki max.
Następnie my wszystkie butelki pasteryzujemy. Tutaj mamy tunel, ja może zaświecę, nie wiem. Tunel pasteryzacyjny. Tak, z taką taśmą nie można tam ewentualnie, nie wiem czy będzie widać, ale zerknąć. Tu około 800 butelek wchodzi na raz.
O, faktycznie.
Czas przejścia butelki przez taki tunel to jest około tam 35-40 minut.
Aha.
Po prostu pasteryzacja. My mamy taką sondę, która nam jak gdyby pozwala sprawdzać jednostki pasteryzacji, dlatego nasze piwa też no, wiemy, że są nieprzepasteryzowane, niedopasteryzowane, po prostu cały czas kontrolujemy.
Idealnie, no idealnie.
Online nam pokazuje proces pasteryzacji, także żeby piwa były odpowiednie, żeby nie zepsuły piwa, tylko po prostu dobra pasteryzacja nie pogarsza jakości piwa, bo to jest mit, że piwa pasteryzowane to są gorsze.
Tak?
Dobra pasteryzacja nie pogarsza piwa, chodzi tylko o to, żeby ewentualne kultury drożdży, które zostają zawsze w piwie, żeby je po prostu zabić, żeby nie było później jakichś granatów, wybuchów i tak. Tak naprawdę dla bezpieczeństwa pijących piwko. Po prostu w różnych warunkach sklepy przechowują piwo, czasami nie mają klimatyzacji, w gorącym miejscu i tak dalej.
O, widzicie, nawet tutaj.
Wtedy te kultury drożdże mogłyby tam ruszyć i powstają tak zwane granaty. To jest niebezpieczne, bo już było parę przypadków, że po prostu wybuchy butelek powodowały różne uszkodzenia. Także
Kochani, już widzicie, dlaczego to miejsce jest wyjątkowe. Pan Krzysztof dba nawet o takie szczegóły. Jestem pod wielkim wrażeniem.
dziękuję bardzo.
Panie Krzysztofie, ostatnie słowo do naszych widzów. Tak podsumowując.
Tak, podsumowując i proszę jeszcze raz, żeby to wybrzmiało. Gdzie można Państwa znaleźć? Jeszcze raz.
Generalnie szukajcie nas w całej Polsce, głównie w okolicy Krakowa, Kraków i okolice, natomiast wiele pubów z piwem kraftowym i nie tylko, bo coraz więcej takich mniejszych restauracji czy hoteli również stawia na nasze piwo. Pijcie krafty, po prostu pijcie dobre krafty, to jest podstawa. Jak będziecie pić dobre krafty, to zawsze nas znajdziecie.
Okej, rozumiem. Czyli jakby na przykład jakieś sklepy chciały się zwrócić, gdzie mogą zadzwonić, gdzie mogą wysłać?
Jest kontakt na Facebooku, kontakt na stronie naszej, na internecie, jest kontakt ten do mnie, mail również jest podany, który ja odczytuję, także zapraszam bardzo serdecznie.
Mhm. Mhm. Kochani, naprawdę niesamowite miejsce, niesamowici ludzie, niesamowita energia i niesamowity zapach. <laughs> Smak też.
Tak, to prawda.
Jeżeli macie ochotę pokosztować tych specjałów, serdecznie Was tutaj zapraszamy. Jeżeli nie będziecie mogli dotrzeć do pana Krzysztofa, napiszcie do nas, my chętnie pokierujemy do pana Krzysztofa, także no, serdecznie i raz jeszcze polecam. Wiecie, że ja jestem osobą, która uwielbia się nawadniać i ja na pewno dzisiaj się nawodnię. <laughs> Szczególnie, że pan Krzysztof powiedział, że tam jest bardzo, bardzo dużo dobrej wody. Beatko, coś jeszcze też na koniec?
Pozdrawiamy Was, kochani, udostępniamy. Dziękujemy za Wasze komentarze, za Wasze wsparcie, za to, że nas oglądacie. Pozdrawiamy Europę, pozdrawiamy Stany Zjednoczone.
I Stany Zjednoczone, bo też nas oglądają, tak?
Tak, o, Polonia nas będzie
O, to miło.
Polonia nas ogląda,
oglądać. <laughs>
To miło, to miło.
tak.
Ja bardzo dziękuję, że raczyliście tutaj nas odwiedzić. To jest naprawdę wielka przyjemność i bardzo nam miło.
Było mi nam bardzo miło.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję, kochani, do zobaczenia. Pa, pa.